Witamy wszystkich. Wypuszczamy dzisiejsze kupione gołąbki dla rozrywki. Jestem panowie zadowolony i panie z mojego weterana, co wrócił czterdzieści kilometrów w linii prostej. Bardzo dobry gołąb. No i zobaczymy, co te świeże będą potrafić. Aj, to zabawa musi być. Nie będziemy tego kisić.
O Jezu.
O, w mordę jeża, nietoperza, szczerbatego zęba. Nie będę ganiał moich, bo pójdą dalej. Albo pogonię może. <laughs>
A może jednak pogoń, bo tak... Może jednak zacznij?
To zaczynamy.
Ale! Ty, tu jakaś bezwianka już siadła, czekaj. Ty, ten już żółty oblatany był prawie. Tylko żeś go ruszył szmatą.
No to gołębie może były kiszone. Jeden tam może wymęczony albo coś.
No tak. Patrz, co się dzieje.
To nie są wszystkie gołębie, jeszcze są zamknięte. Parujemy. No i teraz widać, ile tego jest. Ładnie. Zaraz kolega będzie Borman ganiał. Już nie może wytrzymać, że nie puściłem nic.
O, pa, tu coś idzie nisko. O ten...
Dobrze, synu, co ma wrócić, to wróci, a to nie, to nie.
A co ten żółty może? On może jakiś wymęczony, czy co?
Dobra, dajemy ognia.
Z jajek zeszły.
Następne do golenia.
Z jajek zeszły.
Jajek zeszły w mordę jeża.
Ale paka, patrz jak się rozwalają wszystkie. Tutaj, tutaj.
Mówię, panowie i panie, jestem bardzo zadowolony z tego mojego weterana.
Patrz, po locie i chodzi w górze chyba.
Co?
No ten weteran.
No weteran to co to dla niego czterdzieści kilometrów tam. Piechotą by przyszedł. Mówię, jest sporo gołębi jeszcze świeżych, niepuszczanych. Ale to jak państwo widzą, jeden tak, drugi tak, to rajzują.
Nie wiem, czy coś jest w ogóle z tych świeżych.
A to to samica idzie na jajka, bo ta bordowa nie siada. Ona na jajka idzie.
Tak.
Ej, te żółte nieźle dają.
Patrz, kończate w formie. Niby na jajkach, ale chodzą coś.
No to kończaty to jest kończaty. Pa, chodzą, chodzą te świeżaki.
Ja to już nie rozróżniam.
No co, kolega nie gania nic, Borman? Tak czekał na cały dzień i... Siadaj na jajka, siadaj. Nie, ten jeden jest słaby. Ten jeden żółty jest słaby.
No mówię, że on już siadł, tylko go szmatą ruszyłeś, to poszedł.
To może, mówię, ktoś kisił go albo co.
No może.
O, patrz jak tam jeden idzie. Zobacz jak ty nie.
O, tam z tyłu?
No.
Tu coś przyszło, oto. Widzisz? Nie wiem, co to jest.
No to jest żółty.
No to ten żółty tak właśnie.
No nie, głupi.
Ale patrz, od razu więcej gołębi się zrobiło.
No przecież jeszcze z dziesięć jest do parzenia.
No, no Budapeszty, czaposzy przecież.
Najgorsze jest to.
E, to jest słaby gołąb, bo on może wy... ten, był zamknięty. To jeden na dziesięciu. A już gania kolega? Gania już.
Nie, nie?
No.
O, już idą na niego. Się okaże. Ta żółta ładnie się ostatnio zachowała.
No żółta koroniata dwa dni chodziła, nikt ją nie mógł złapać.
Zwykła też.
Przyszła. Uciekają te gołębie, rozbijają się.
O, patrz, tu jakieś owcy może.
Niedługo skończymy ganianie.
<laughs>
Trzeba będzie naprawdę zacząć lęgi, a nie ganiać.
Ale zobacz, te już niżej, bo na jajka.
Ale jeden odcina, dobrze idzie. Jeden odcina.
Patrz. Ten dobrze tnie.
Jest sporo tych gołębi, mówię. O.
No moim zdaniem po tym locie to w górze nie powinien chodzić, a on chodzi, zobacz. Normalnie.
Silny gołąb jest, rozganiany, dlatego chodzi. No dobrze, już murzynów chyba znowu nie ma, już znowu poszły w rajzer.
O, patrz, tu idą te dwa.
Chyba zlikwiduję te ciemne i murzyny, bo to mnie zaczynają denerwować.
No a Budapeszty znowu będą często iść.
I same Budapeszty zostawię chyba. Rajzują.
Tu coś odcina teraz, widzisz? Tak z tyłu.
Jak chodzą, mają jeszcze jutro, żeby wrócić.
O patrz, teraz odcięły dwa.
O, tu są dwa, zobacz. Pa jak idą, zobacz. A? Nasze wyżej, a te niżej.
Szukają. Ale ganiane na pewno były.
Były ganiane, ale nie tak za mocno. No ale dobrze jest.
Gdzie reszta? A tutaj idą.
No patrz, dopiero murzyny przyszły, patrz. Pa.
Jak siądą, to zobaczymy, co wróciło.
Przybliż może, bo jest ich tak się rozbijają, że...
No, w sumie.
Samica na jajka chce, o, schodzi już jedna. No złaź, złaź sobie, siadaj na jajka. No a tamte będą chodzić teraz godzinami. Te wysokie.
Widać.
Dobrze, dobrze, te niech sobie siadają, tamte niech chodzą.
Wreszcie tata dokupił samicę Budapesztki. Szukał i szukał i znalazł.
No i co, dokupiłem i zaraz pójdą. Do ludzi. Bo je trzeba znowu dokupić.
No to po co?
O, tamte ładne poszły wysoko. Te niech siadają.
No najgorsze jest to, że te czarnodzioby to tak gruchają, te murzyny gruchają.
O, pięknie. Te niech sobie siadają. Dobrze, dobrze, dobrze. A te niech chodzą górą.
Patrz, kończata siada, bo na... i ten.
No niech idzie na jajka. Kończata niech idzie na jajka. A tamte gdzie? O, patrz jak wysoko.
Gdzie?
Dobra, no to... Widzisz?
Te niech sobie siadają na jajka, niech nie.
O, patrz, tu coś zeszło. Chyba.
Ja nie wiem, co to jest. Ile puściliśmy?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Koroniato. O, patrz.
Nie wiem, ile puściliśmy.
No to na pewno, na pewno puściłeś dwa te żółte. Te żółto takie bordowe.
Nie, chyba sześciu.
Koroniatą.
Nie, sześciu czy siedmiu.
Żółtą. Żółtego samca, przepraszam. I coś jeszcze na pewno.
Dobrze, to nie.
Patrz, jak chodzą.
Niech chodzą.
O, już ganiałeś.
To
No patrz, tu coś idzie nisko.
to idzie ten, co tak słabo chodzi. Opa, jest ten jasny, co chodzi czwarty dzień.
Jest jasny. No mówię, to on tak szedł tutaj.
Jest ładny, jasny, chodzi już czwarty dzień, ale do gołębi nic. O, idzie tu jest, patrz. Nad dachem już siada sam. Ale do gołębi nic kompletnie.
Patrz, on gdzieś tu siądzie, rusz teraz.
Nie?
No nawet gołębie się nie ruszą. Dobrze.
E, tam on nie siądzie ci do gołębi, to jest za mądry gołąb.
Długi, jasny strasznie.
Cztery dni chodzi i gdzie tam? Zobacz, zobacz. O, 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 może sam?
Nie, on nie wie jak siadać.
Siądzie, patrz. Gdzie on nie siądzie? On już, już ledwo, ledwo co chodzi.
Ale patrz, jaki długi, jasny.
Ten chłopak, zobacz. On nie do gołębi nie dojdzie.
Albo dziewczyna.
Bardzo mądry gołąb. Chętnie bym go złapał, ale nie da rady.
Fajnie takie emocje w sumie. Jest na co popatrzeć.
No u nas muszą być zawsze emocje, nie może być nudno. O, jeden siadł na komin ten świeży.
No wybaczmy mu, świeży jest.
O, ty kolego u mnie nie będziesz. Jak ty mi na komin siadasz, to ty nie będziesz u mnie.
O, chyba tam szedł. Gdzie one są?
A nie wiem. Dobra, pozdrawiamy wszystkich.
O, tu są. Pozdrawiamy.